Niech przeżycie wielkiej tajemnicy miłości do Boga do nas, wyrażającej się w Najświętszym Sercu Pana Jezusa, odnowi w nas to wszystko, co najświętsze, co silne, co przeniknięte nadzieją, co niesie ze sobą pojednanie i pokój.
Kluczem do Jezusowego serca jest wiara, jak na to zwraca uwagę święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu. Jest to wiara, która nie boi się przyjąć prawdy o miłości Chrystusa. Istotą adoracji jest bycie z Jezusem i dla Niego. Ogarnianie duchem w świetle Bożego Słowa ogromu Jego miłości. Adoracja, komunia i zadośćuczynienie mogą odnowić i przemienić nasze życie. Życie osobiste, rodzinne i społeczne, życie Kościoła i narodu.
Dzisiaj, tak jak przed stu laty, zbieramy się w świątyni poświęconej czci Najświętszego Serca Twego w Krakowie. Staje przed Tobą naród i Kościół w Polsce, aby uroczyście ponowić akt oddania się Twemu Najświętszemu Sercu. Prosimy, przyjdź Królestwo Twoje. A w ślad za świętym Janem Pawłem drugim wołamy: niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.